Drodzy widzowie, po pięćdziesiątym roku życia ciało staje się mniej wyrozumiałe dla błędów żywieniowych. Mniej enzymów trawiennych, słabsze nerki, wrażliwsze naczynia, szybsze zużywanie kolagenu i wolniejsze odzyskiwanie sił. To, co kiedyś uchodziło płazem, dziś realnie skraca nam dystans do nadciśnienia, cukrzycy, stanów zapalnych, bólu stawów czy mgły mózgowej. W tym odcinku pokażę Wam osiem grup produktów, które najczęściej przyspieszają ten spadek formy i przeszkadzają w zdrowym starzeniu się oraz zdrowe zamienniki. A na końcu filmu podam listę sprzymierzeńców zdrowia po pięćdziesiątce, które warto włączyć do diety. Będzie parę zaskoczeń, w tym pewien popularny napój, który udaje kawę. Zaczynamy. Pierwsza kategoria. Gotowe zupy, sosy w proszku i kostki rosołowe. To skondensowana sól. Z wiekiem gorzej odczuwamy pragnienie i słabnie zdolność nerek do zagęszczania moczu, łatwiej więc o odwodnienie i wzrost ciśnienia. Światowa Organizacja Zdrowia zaleca, by dorośli nie przekraczali dwóch tysięcy miligramów sodu dziennie, to mniej niż pięć gramów soli, a większość nadmiaru pochodzi właśnie z żywności przetworzonej. U osób starszych nadmiar sodu powiązano też ze słabszymi wynikami funkcji poznawczych oraz występowaniem skurczów nocnych. Dlatego zamiast proszków zaleca się domowe buliony bez dosalania, świeże zioła, przyprawy niesolone, czosnek, cebula, sok z cytryny czy pieprz cytrynowy bez soli. Druga kategoria. Przetworzone mięsa i ryby. Konserwy, parówki, bekon, wędliny, wędzonki, salami czy śledzie w ciężkiej solance. To nie tylko sól. Proces peklowania i wędzenia tworzy związki o potencjale rakotwórczym. Międzynarodowa Agencja Badań nad Rakiem sklasyfikowała przetworzone mięso jako czynnik rakotwórczy dla człowieka, zwłaszcza w kontekście raka jelita grubego. A warto pamiętać, że właśnie po pięćdziesiątym roku życia ryzyko zachorowania na ten nowotwór gwałtownie rośnie i to wtedy lekarze zwykle zalecają pierwszą kolonoskopię przesiewową. Czasem wystarczy po prostu zamienić wędlinę z paczki na domowo upieczone mięso i już robimy dla siebie realną przysługę. Zaleca się również krótką obróbkę mięs czy ryb. Gotowanie, duszenie i pieczenie w niskiej temperaturze. Trzecia kategoria. Twarde margaryny do pieczenia, inne produkty z dodatkiem oleju palmowego, w tym wiele nadzień i kremów cukierniczych. Dlaczego szkodzą? Wysoki udział nasyconych kwasów tłuszczowych i znikoma wartość odżywcza, a w tle ryzyko zanieczyszczeń technologicznych po rafinacji. Po pięćdziesiątym roku życia rośnie ryzyko sercowo-naczyniowe i często współistnieją nadciśnienie, cukrzyca czy miażdżyca. Nasycone tłuszcze, zwłaszcza kwas palmitynowy, podnoszą stężenie cholesterolu L D L, więc ich zamiana na tłuszcze jednonienasycone i wielonienasycone realnie poprawia profil lipidowy w krótkim czasie.
Dodatkowo w tym wieku gęstość odżywcza diety ma szczególne znaczenie. Kalorie z tłuszczów palmowych wypierają miejsca na korzystne kwasy omega trzy, polifenole i błonnik. Czytajcie etykiety i szukajcie krótkich składów. Do pieczenia wybierzcie klarowane masło lub oleje o stabilnym profilu, a do smarowania miękkie mieszanki roślinne bez oleju palmowego albo po prostu oliwę i humus. Czwarta kategoria. Sery topione. Brzmi niewinnie, ale to klasyczny wyrób ultraprzetworzony. Zwykle dużo soli, emulgatorów i tłuszczu, a niewiele wartości. Jeśli macie ochotę na ser, lepszy będzie zwykły ser żółty dobrej jakości, oczywiście z umiarem, twaróg, ricotta czy jogurt grecki. Kontrolujecie wtedy i sól, i kalorie. Piąta kategoria. Wyroby cukiernicze. Pączki, drożdżówki, mleczne czekolady, krówki, tofi, landrynki. To miks cukru i niskiej jakości tłuszczu. Nadmiar cukru tworzy w tkankach tak zwane zaawansowane produkty glikacji, które uszkadzają białka strukturalne jak kolagen i przyspieszają starzenie się skóry, naczyń i utrudniają gojenie ran. Ograniczenie słodyczy to jedna z najszybszych kuracji odmładzających, jaką można sobie zafundować. W zamian, jeśli istnieje potrzeba, można spożywać dwie trzy kostki gorzkiej czekolady, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent kakao, owoce jagodowe z jogurtem, pieczone jabłko z cynamonem czy domowe kulki z daktyli i orzechów w kontrolowanej porcji. Szósta kategoria. Napoje słodzone, zarówno cukrem, jak i intensywnymi słodzikami, kiedy są pite regularnie. U osób po pięćdziesiątce częściej pojawia się insulinooporność i wahania glikemii, a to sprzyja gorszemu samopoczuciu i mgle poznawczej. W dużych badaniach populacyjnych częstsze picie takich napojów wiązano z słabszymi wynikami testów pamięci i uwagi oraz z większym nasileniem objawów depresyjnych u dorosłych. Coraz więcej danych łączy też wysokie spożycie cukru z odkładaniem tłuszczu w wątrobie, co po pięćdziesiątym roku życia rozwija się szybciej niż w młodości. Najprostsze rozwiązanie? Zamienić słodzone napoje na wodę, niesłodzoną herbatę czy napary ziołowe. Siódma kategoria. Potrawy smażone. Od kotleta po frytki i chipsy. Długie smażenie w wysokiej temperaturze sprawia, że jedzenie staje się cięższe dla układu trawiennego i mniej korzystne dla serca oraz naczyń. Po pięćdziesiątce, gdy naturalnie spada wydzielanie enzymów trawiennych, takie dania częściej wywołują uczucie ciężkości, nasilenie refluksu i wahań glikemii. W dużych analizach wykazano, iż osoby, które jedzą smażone potrawy najczęściej, mają wyższe ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, udaru i cukrzycy typu drugiego. Dobra wiadomość jest taka, że sposób obróbki można zmienić bez utraty smaku. Zamiast smażyć, piecz w stu sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza, duś na małym ogniu, gotuj na parze albo używaj patelni beztłuszczowych.
Ósma kategoria. Kawy, które kawą nie są. Kawowe napoje, trzy w jednym w saszetkach. Sprawdźcie skład. Często pierwszy składnik to cukier, a dalej utwardzane tłuszcze roślinne, syropy i inne dodatki technologiczne, a samej kawy jest symbolicznie. Jedna saszetka potrafi dostarczyć dwanaście gramów cukru. Prawdziwa kawa to sto procent mielone ziarno lub czysta rozpuszczalna bez żadnych dodatków. A teraz pozytywna strona talerza. Co warto włączyć do diety po pięćdziesiątym roku życia i z jakiego powodu? Tłuste ryby morskie dwa do trzech razy w tygodniu. Makrela, śledź, łosoś, sardynki. To najlepsze źródła E P A i D H A. Wyższy poziom omega trzy w krwinkach wiąże się z niższą śmiertelnością ogólną i korzystniejszym profilem sercowo-naczyniowym. W długich obserwacjach różnice w stężeniach omega trzy przekładały się nawet na kilka dodatkowych lat życia. Jeśli ryb nie jecie, rozważcie suplementację po uzgodnieniu z lekarzem. Jajka. pięć do dziesięciu sztuk tygodniowo, u większości zdrowych osób to rozsądny zakres. Jajko to cholina, kluczowa dla pamięci i pracy mięśni. W analizach populacyjnych umiarkowany wyższy pobór choliny wiązano z lepszymi wynikami testów poznawczych u starszych dorosłych. Nowsze prace sugerują też możliwą ochronę przed zmianami alzheimerowskimi u osób jedzących jajka regularnie. Warzywa i owoce. Warto jeść codziennie w ilości co najmniej czterysta gramów, czyli około pięciu porcji. To nie tylko tarcza antyoksydacyjna, ale przede wszystkim najlepsze źródło błonnika. Duże, wieloletnie badania na populacjach dorosłych pokazują, że taki poziom spożycia wiąże się z niższym ryzykiem zgonu ogółem i chorób sercowo-naczyniowych. Po pięćdziesiątce rola błonnika rośnie. Usprawnia pracę jelit i zmniejsza ryzyko zaparć, pomaga obniżać L D L, spowalnia wchłanianie glukozy i stabilizuje poziom cukru po posiłku. Karmi też mikrobiotę jelitową, która produkuje krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe wspierające odporność i stan śluzówki. Celuj w dwadzieścia pięć do trzydziestu gramów błonnika dziennie, zwiększaj go stopniowo i popijaj odpowiednią ilością płynów. W praktyce stawiaj na różnorodność kolorów, zielone liściaste, pomarańczowe i czerwone warzywa oraz owoce jagodowe. Płyny. To suplement numer jeden po pięćdziesiątce. Osłabiony mechanizm pragnienia zwiększa ryzyko odwodnienia, a z nim infekcji dróg moczowych, gorszej koncentracji, bólów głowy. Bazą niech będzie woda i niesłodzona herbata, a jeśli lubicie, napary ziołowe. Witamina D. Po pięćdziesiątce warto regularnie sprawdzać jej poziom i dobierać suplementację do wyniku oraz masy ciała. Niższe stężenia witaminy D wiązano między innymi z wyższym ryzykiem zaburzeń poznawczych i demencji, a także gorszą kondycją kości i mięśni. Najbezpieczniej ustalić dawkę z lekarzem, zwłaszcza jeśli masz choroby przewlekłe lub przyjmujesz leki.
Na koniec chciałbym wspomnieć o kolagenie, który dla starszych osób jest wsparciem strukturalnym. W wersji kuchennej można go uzyskać z długo gotowanego bulionu na kościach, galaretek bez cukru czy ryby ze skórą. Opcja suplementacyjna to hydrolizat od pięciu do dziesięciu gramów na dobę. Rzetelne badania pokazują umiarkowaną, ale zauważalną poprawę elastyczności skóry i komfortu stawów po kilku, kilkunastu tygodniach. Traktujmy go jednak jako dodatek do zbilansowanej diety z uwzględnieniem tolerancji i konsultacją dawki z lekarzem. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli ten film był dla Ciebie pomocny, będę wdzięczny za komentarz i subskrypcję kanału. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.